To wszystko zaczęło się, gdy miałem około 6 lat. Tego dnia byłem w szkole. Podczas lekcji czytania zachciało mi się okropnie sikać. Prawdę mówiąc, w tym wieku dużo dzieci się moczy, dlatego panicznie bałem się, że i ja znajdę się w takiej żenującej dla mnie sytuacji. Podniosłem więc rękę i powiedziałem pani Zebi, że muszę skorzystać z ubikacji. Potem jak wysłuchałem typowego marudzenia, że powinienem był iść tam na przerwie, dała mi klucz do ubikacji dla niepełnosprawnych, która była najbliżej klasy. Był to środek piątego semestru, więc korytarze były puste. Byłem wtedy chuderlawym małym dzieciakiem, więc wydawały mi się ogromne. Czasem miałem problemy z otwieraniem drzwi, więc i z tymi cholernymi z ubikacji męczyłem się parę minut, żeby je otworzyć. Mniejsza o to. Gdy tylko usiadłem na porcelanowym tronie, usłyszałem pukanie do drzwi. Zajęte! Wołam wkurzony przez niepokój. Chwila ciszy i znowu pukanie. Tym razem szybciej i o wiele bardziej zdecydowanie. Chwila! Pukanie zwolniło i ktoś odpowiedział.
Wpuść mnie. Muszę wejść.
Głos był cienki i piskliwy. Był to ktoś dorosły, którego nie znałem. Może i miałem 6 lat, ale znałem podstawy korzystania z toalety. Nie wpuszczać nikogo, kto by wzrostem przewyższał kredens. Odejdź stąd! Pukanie narastało, aż w końcu wybijało szalony rytm.
Parę kroków ode mnie, poza zasięgiem mojego wzroku, słyszałem, jak głos coś wykrzykiwał. Był coraz bardziej zdesperowany.
Wpuść-żeż mnie! Otwórz drzwi, proszę!
Wystraszyłem się. Uderzanie i krzyki były tak głośne, a mimo to nikt nie przyszedł zobaczyć, co się dzieje. I w końcu moja nauczycielka przyszła. Była wściekła, bo nie było mnie przez ponad pół godziny. Kiedy odmówiłem otworzenia drzwi, poszła na recepcję po zapasowy klucz. Niezwłocznie zaprowadziła mnie na dywanik do dyrektora i wezwała rodziców. Zostałem zawieszony do końca tygodnia. Nigdy nie opowiadałem nikomu, jak było naprawdę. Od tych wydarzeń minęło 6 tygodni. Właśnie obchodziłem moje 7. urodziny, więc moja rodzina zorganizowała grillowe przyjęcie na moją cześć. To był piękny słoneczny dzień. Gdy tylko przygotowaliśmy wszystko w ogródku, węgiel przestał się palić. Tata poprosił mnie, żebym poszedł do szopy na froncie ogrodu po zapalniczkę. W szopie było ciasno. Trudno było mi się przecisnąć, więc tylko ją otworzyłem. Trzymając za klamkę, stanąłem na palcach, żeby dosięgnąć zapalniczki na półce i zamknąłem drzwi. Obróciłem się i momentalnie rozszalałe pukanie rozległo się na drzwiach od drugiej strony.
Otwieraj! Muszę wejść!
To nie był ten sam głos, który słyszałem miesiąc temu. Był niższy, wydumany i wkurzony. Nie odezwałem się i odsunąłem się od drzwi. Nie wiedziałem, co się dzieje i byłem wystraszony. Kiedy odchodziłem, rozległo się głośne uderzenie, jakby pięść przebiła deskę.
Mały gnoju! Wyrwę ci wszystkie pierdolone zęby! Otwieraj!
Uciekłem do ogrodu. Przez całe przyjęcie oglądałem się za siebie. Pewnie się już domyślacie, że było bardzo dużo takich głosów. Naliczyłem chyba ze 30. Mniej więcej każdego miesiąca się pojawiały, błagając, żebym otworzył im drzwi. Prawie za każdym razem pojawiały się zaraz, gdy zamykałem je za sobą. Jakby te dziwne istoty mnie śledziły.
Szczerze, to nigdy się do tego nie przyznałem, ale przyzwyczaiłem się do nich. Zawsze mnie straszyły tak, że podskakiwałem i przy niektórych czułem niepokój, ale wiedziałem, że dopóki nie otworzę drzwi, mogę czuć się bezpiecznie. Do niektórych przyzwyczaiłem się do takiego stopnia, że nadałem im imiona. Jeden z nich zawsze pojawiał się przed drzwiami wejściowymi do domu. Mieliśmy przeszklone drzwi taką lodową szybą, przez którą widziałem sylwetkę faceta w kapeluszu średniego wzrostu. Nigdy się nie odzywał, ale czasem wrzucał koperty przez dziury na listy. Nazwałem go listonoszem. Był jednym z tych intrygujących. Gdy tylko się do niego odezwałem, gwałtownie spoglądał w górę i zaczynało się pukanie. Zazwyczaj zostawiałem go w spokoju. Minęło 20 lat i staram się zachować w moim życiu jak najwięcej normalności, jak tylko się da. Mam ogrom przyjaciół i nawet jestem w związku z dziewczyną bez zobowiązań, którą poznałem rok temu. Nieźle jak na kolesia, który budzi się w środku nocy i nasłuchuje głosów, których nie słychać po drugiej stronie drzwi. Moi kumple myślą, że jestem stuknięty, ale tolerują to. Są świetni. Będę za nimi tęsknił. Zaczęły się dziać dziwne rzeczy. Znacznie dziwniejsze niż do tej pory. 3 tygodnie temu, nie wiedząc czemu, obudziłem się zalany potem i łzami. Z tego co kojarzę, to sen był całkiem normalny. Nagle wszystko zalała ciemność. Dosłownie sekundę później otworzyłem oczy i usłyszałem pukanie do drzwi od sypialni. Nie takie normalne pukanie, a naprawdę rozwścieczone. Kto tam? Krzyknąłem.
Proszę, ratuj.
To coś odpowiedziało. Byłem zaskoczony. To był przecież ten sadystyczny głos, który pamiętam z szopy podczas moich 7. urodzin. Tym razem był prawdziwie szczery. Miał zasmucony ton. Zupełnie jakby mówca był okropnie zraniony. Zebrałem się na odwagę, żeby wstać z łóżka, ale zawahałem się.
Nigdy nie kusiło mnie, żeby otworzyć drzwi. Podejrzewam, że jako dzieciak powtarzałem sobie w głowie, że za drzwiami czai się zło. Tak przynajmniej nakazywałby zdrowy rozsądek. Tego ranka byłem o krok od wpuszczenia tego czegoś do pokoju. Jednak zrezygnowałem. Pogorszyło się. 2 dni później odwiedziłem osiedlowy sklep. Zapłaciłem za mleko i gazetę, kiedy ogromna siła uderzyła w drzwi wejściowe. Drzwi były oblepione ogromną ilością ulotek, przez które mogłem zobaczyć tylko sylwetkę kobiety stojącej po drugiej stronie. Waliła pięściami o szybę. Właściciel sklepu gapił się na mnie, więc musiałem wyglądać jak ktoś chory psychicznie. W końcu zapytałem, czy jest w sklepie jakaś ubikacja, z której mógłbym skorzystać. Wymamrotałem jakąś wymówkę i schowałem się na 10 minut, póki krzyki nie ustały. Były jeszcze ze 4 tego typu sytuacje. Mieszanka krzyków i rozpaczliwego błagania. Listonosz też wczoraj zawitał. Zapukał spokojnie, po czym wrzucił kopertę do środka. Potem następną i następną. Razem 10 szarych kopert. Listonosz odczekał parę minut, od czasu do czasu pukając, aż w końcu zostawił mnie w spokoju. Każdy list miał w środku kartę A4. Ktoś jednak pomazał je czarnym długopisem z takim impetem, że na środku były wyszarpane dziury, a krawędzie były postrzępione. Wsunąłem je z powrotem do kopert i próbowałem o nich zapomnieć. Rano gwałtownie wstrząsnęło drzwiami od sypialni. Tym razem to nie był krzyk czy jęk, skowyt, który zwykle słyszałem. To był płacz. Ogrom różnych zmieszanych głosów, cicho popłakujących. Kolejne uderzenie walnęło w drzwi. Tynk odpadł ze ściany. Spadł na podłogę. Wciąż żadnego błagania, przekupywania. Tylko płacz. Podskoczyłem na krześle. Drzwi pękły w ramie. Dzwoni telefon.
Słyszałem wyraźne pukanie w okno za zasłoną. Próbowałem odebrać telefon, ale było słychać tylko płacz innych głosów. Nie pociąganie nosem, a jęki męczarni. Cierpienie w niesamowitym bólu. Rozłączyłem się, ale telefon cały czas dzwonił, więc wyciągnąłem baterię. Przesunąłem meble pod drzwi i okno. Trwało to wszystko już 3 godziny. Walenie w drzwi nie ustawało, jęki też nie. Jestem pewien, że drzwi nie wytrzymają zbyt długo. Jak na moją mierną barykadę mogłaby być wyważona w ciągu 2 minut. Znalazłem się w sytuacji, w której zmierzam się ze śmiercią. Piszę więc na szybko pamiętnik, na wypadek, gdyby faktycznie coś miało się wydarzyć. Czego oni ode mnie chcą? Czy chcą mi coś zrobić? Wydawali się być nieulękli, a nawet złośliwi. Dlaczego oni to robią? Może powinienem otworzyć drzwi? Może powinienem ich wpuścić? Nastała cisza. Zorientowałem się, że jęki również ustały. Siedziałem tam przez całą minutę w ciszy, zawieszony. Zerwałem się do drzwi w żądzy, żeby uciec z tej klaustrofobicznej sytuacji. Może wyjdę na zewnątrz, gdzie mógłbym uciec daleko stąd, od jakichkolwiek drzwi i tego pieprzonego pukania. Odsunąłem meble i przekręcam klamkę. Zamknięte. Klęcząc patrzę przez dziurkę od klucza. Obok mojej sypialni nie było przedpokoju, który znałem. Tam było coś jak czytelnia albo klasa szkolna. Wydawało się, że jest pusta, jednak był w niej mały chłopiec. Siedział i czytał, odwrócony do mnie plecami. Walnąłem w drzwi. Hej, mały, wypuść mnie, okej? Spojrzał przez ramię. Proszę cię, mógłbyś otworzyć drzwi?
Nie mogę. Jestem teraz w kozie. Mam z nikim nie rozmawiać. Zostaw mnie.
Odwrócił się ode mnie.
Wkurzony i nie wiedząc, o co chodzi, wstałem. Nagle głośny łomot przerwał ciszę. Zrozumiałem, że to był dźwięk pięści uderzającej o szybę. Moje okno. Znowu trzask. Nie był to jednak dźwięk szalonego pukania kogoś, kto chciał się dostać do środka. To nie była nawet próba włamania. Cokolwiek było za zasłoną, wiem, że było już w środku. Wiedziało, że byłem przestraszony. W najbardziej agresywny i sadystyczny sposób to coś chciało, żebym był wystraszony. Panicznie odwróciłem się do drzwi i zacząłem w nie uderzać z całej siły.
Hej! Wpuść mnie, dobra? Naprawdę, musisz otworzyć drzwi. Proszę!